Żeby wskakiwać od razu na uposażenie poprzedniego prezesa, który miał ileś lat już zasług, no to troszeczkę nie tak. Irytuje ludzi faktycznie to, że postać ta znalazła się po raz kolejny jako przywieziona w teczce. Najpierw był to wiceburmistrz, w chwili obecnej jest to prezes. Pełna hipokryzja, bo jedni drugim wypominają, kto co robi złego, ale jak tylko dostaną się do koryta, no to robią to, co robią. To jest tragedia, bo tak czy inaczej i tak ostatecznie podatnik za to wszystko płaci. Zbieramy podpisy, mamy do zebrania około 4000 podpisów. Myślę, że tu nie będzie jakiegoś większego problemu, że damy radę. Ja nie mówię, jak macie głosować. Róbcie wedle uznania, ale nie dajcie sobie wmówić, że referendum to jest coś złego.